Siemano, kapitanie.
Gapisz mi się na bebech.
Nie.
Widziałem.
Zerknąłem tylko.
Właśnie.
Przepraszam.
Czego się gapisz? Czego chcesz?
Przyjechaliśmy z Oxenfurtu na zjazd Związku Wiedźminów. Chcieliśmy wziąć pokoje na parę godzin. Musimy pomedytować. Czy można płacić koronami?
Jasne, panie Biały Wilku.
Mów mi, Geralt. Patrzcie w górę, pamiętajcie tylko, żeby mu się nie gapić na bebech. Co jest? Nie ma mebli. Na czym mamy kurde faja spać?
O co chodzi, Geralt? Gdzie moje meble? Były tu dwie godziny temu.
Właśnie się pytam gdzie. Nie będę spać na ziemi.
Na co się gapisz?
Na nic.
Na co?
Na nic.
Zaalarmuję straż.
Chyba ja zaalarmuję. Pozwę cię, wynająłeś nam pokój bez łóżek.
Nie gap się.
Nic nie robię.
Przestań, Lambert.
Czytałem napis na zbroi. Novigrad.
Wszyscy ci się gapią na bebech, bo jest kurwa gigantyczny. Wszyscy teraz się popatrzymy i co? Gówno, z czym masz problem?
Z niczym to wy się gapicie.